dziś w Kurierze. Właśnie znalazłem medal z wojny francusko-pruskiej 1870-1871. Poszukiwacze skarbów z całej Polski penetrują lasy w Łambinowicach. W programie również. Słów brakuje. Ktoś kiedyś powiedział, że nasza młodzież jest taka jakaś nieprawda. Mamy piękną młodzież. Koncert dla Wojtka Mrozka pod patronatem naszego oddziału telewizji. Na koniec. Ja mam, że były sprawne. Dwa przednie, tylne oświetlenie. Odpowiednia u, układ kierownicy. Wiosna nadeszła, czas na rower. Rower bezpieczny, czyli odpowiednio wyposażony. Dobry wieczór. Witam w sobotę 18 kwietnia. Anna Hetmańczyk zapraszam na kurieropolski. Ich pasją jest poznawanie historii nie z podręczników, a poprzez bezpośrednie z nią obcowanie. Poszukiwacze skarbów z całej Polski w sumie kilkadziesiąt osób zjechali na ten weekend do Łambinowic w miejscowych lasach przez kilkaset lat więziono, ale i zabijano jeńców wojennych różnych narodowości. Poszukiwacze skarbów pod okiem pracowników Muzeum Jeńców Wojennych próbują odkrywać tajemnice obozów na nowo. Przyjechali z profesjonalnym sprzętem. Centymetr po centymetrze wykrywaczem metali przeczesują teren obozu. No, Pomysłodawcą nie, przedsięwzięcia jest Lucjusz Syposz. To... Jest to takie miejsce pamięci, które na terenie naszego województwa no nie ma sobie równych. Tutaj przez okres od wojen 1870-71 do okresu powojennego przewinęło się ponad 300 tysięcy ludzi. Stowarzyszenie Sakwa zrzesza ludzi z całej Polski. Kiedy dowiedzieli się o możliwości poszukiwań na terenie łaminowic, żaden nie wahał się ani chwili. Nie dość, że się zjeżdżać z całej Polski, to jeszcze oczywiście można poznać historię tego terenu. Praca przy takich poszukiwaniach jest bardzo żmudna. Niezbędny jest fachowy sprzęt i saperka. Choć poszukiwacze przyznają, że trzeba mieć jeszcze nosa. A takim pochwalić się może Michał Antczak. W bardzo krótkim czasie znalazł prawdziwe unikaty. Właśnie znalazłem medal z wojny francusko-pruskiej 1870-1871. Znalazłem zegarek, też wyskoczył całkiem niedaleko. Myślę, że to jest początek wieku XX. Zatrzymał się na godzinie 11.07. Do poszukiwania skarbów garną się nie tylko dorośli. Od państwa Cetner z Poznania przyjechały aż trzy pokolenia. Najmłodszy Wojtek zaraził się tym hobby niecały rok temu, a wszystko dzięki Tacie Grzegorzowi. Mimo krótkiego stażu, ma na swoim koncie prawdziwą perełkę. Baratynkę, to jest taka moneta mała z czasów tato Jana Kazimierza. To legalna akcja. Pozwolenie na nią wydało kierownictwo muzeum i wojewódzki konserwator zabytków. Niestety, na co dzień sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Często nam się zdarza, że. No, tak brzydko mówiąc, przeganiamy stąd nielegalnych kopaczy. A za takie działania grozi nawet utrata wolności. Członkowie stowarzyszenia walczą z nielegalnymi poszukiwaczami i starają się pokazać swoją pasję z innej strony. Jednym z celów naszej działalności jest poprawa takiego wizerunku, i stąd po prostu chcemy, żeby wszystkie nasze akcje były legalne, w pełni zgodne z prawem. Teraz wszystkie znaleziska przejdą długą drogę przez wojewódzkie urzędy. Później zostaną oczyszczone, a następnie trafią do gablot muzealnych. Wszystko po to, aby pozostała pamięć o tych, których historia zagnała do łambinowic. Zdechłe kury, znalezione wczoraj w Dobrodzieniu, już zutylizowano, ale to nie kończy sprawy znaleziska.